Siemaneczko misiaczki! W dzisiejszym odcinku nagramy sobie film z kolejnej gry nowiutkiej. Może już nie takiej nowiutkiej, bo wyszła w piątek, ale teraz dopiero nagrywam film. Mm, no trochę późno. Yy, no ale wyszła nowa gra mojego kolegi. Obejrzcie sobie poprzednie odcinki, żebyście wiedzieli jakby o co chodzi. No z innych gier, które moje, mój kolega tworzył. Dawno nie było filmu, więc bardzo przepraszam. No i tutaj pokazuję tą grę, już był update zero kropka dwa. Behind the door. Dobra, wchodzimy. pięćdziesiąt trzy odwiedziny. U, wbija pięćdziesiąt dosłownie przed chwilą chyba. No więc w tej grze chodzi o to, że mamy kilka pokoi. Na razie mamy cztery. No i są tam różne światy. Za tymi jakby drzwiami. No i na tych światach są jakby, jakby można po prostu się pobawić. No, jest to na przykład światy, nie wiem, Classic World, jakiś las czy coś takiego. I będzie kilka sekretów. A w tych sekretach poukrywanych gdzieś na jakichkolwiek mapach będą yy, itemki darmowe. Jest już jeden taki sekret i jutro albo w piątek, yy, nagrywam to w środę, więc albo w czwartek, albo w piątek myślę, że zrobię tutorial, jak wejść do tego pokoju. No a w tym czasie wam pokażę grę. Nie wiem, wejdźmy sobie najpierw do... A poczekajcie, jeszcze nie. Dobra, tutaj mamy jego skina, bo zmienił skina. The Michael. Mm. No i tutaj on nam mówi, że ma pomysł, czy masz pomysł na jakiś upgrade, update do gry. Jak tak, to napisz na grupie The Four Games na Robloxie, bo on ma swoją grupę i bardzo bym chciał, żebyście dołączali. No a najlepiej to donatowali. No ale w ogóle, żebyście weszli na tą grę. Jak wpiszecie grę w wyszukiwarkę, nazwę, to wam nie wejdzie, więc musicie wejść na profil jego i potem w dzieła jakby i wejść na jego grę, no bo inaczej się nie, nie uda, po prostu ta gra jest jeszcze za mało popularna. Musicie wejść na profil D, Michael cztery L. D, no wiecie, o co chodzi. No i został dodany... No i co tutaj jeszcze mogę powiedzieć, jak jesteśmy tu? Tutaj mam taki licznik minut, na razie gram jedną minutę. Tutaj deweloperzy pod skokiem, widzicie tutaj na samym dole. Ekran ładowania został dodany, chyba właśnie nowy e ekran ładowania, albo w ogóle w tym, został dodany w tym update'cie zero kropka dwa. Dobra, ale wchodzimy do pierwszego pokoju.
Dobra, mamy taki pokój. Ogólnie to jest taka pustynia. Mm. No i tak ona wygląda. Mm, czy tu mamy... No tutaj tak są tylko te kaktusy, ale spokojnie inne światy będą. Będzie więcej rzeczy. Ten świat jest akurat taki, wiecie, po prostu pusty. I drugi świat. Dobra, mamy tutaj taki las. Mm. No i... Co to jest? Ej, przysięgam, że nie wiem, co to jest. O kurde. Aha. No to już mamy... Ale to nie jest ten z free itemkiem. To jest jakiś jeszcze większy sekret. O! Widzicie to? Widzicie, co właśnie pokazałem? To jest jakiś najlepszy pokój w grze przecież. Zobaczcie, mamy ten dywan latający tęczowy. Normalnie tutaj jest na foreście. W rogu. Ej, teraz wchodźcie sobie do tego pokoju i latajcie sobie. Ej, szczerze, to jest trochę za łatwe. Nie wiem, może w nowym update'cie o wiele bardziej to ukryję. Mam normalnie dywanik. Mogę sobie latać. Dobra, przechodzimy do innych pokoi. Widzicie? Tu będą takie sekrety właśnie. Kolejny pokój. U, Glitch Island. No tutaj to jest taki jakby zwykły świat, ale trochę zgliczowany. E, no, fajnie, fajnie. Tutaj tak. Ale kurde, mega się cieszę, że ten dywan jest. Pierwszy odcinek z tej gry i już mamy najmocniejszą rzecz, pra- prawdopodobnie, która w ogóle będzie w grze zblokowaną. Dobra, ostatni pokój. Znaczy, yy, no, pokój. No i tutaj mamy taki domek. Mm. No i co? No, Classic Island. Tutaj mamy taką trampolinkę. Gdyby nie ten dywan, to bym umarł. No i tutaj mam taką trampolinkę i klasyczny taki stary Roblox. I takie drzewka. Tutaj można sobie wskoczyć na dom. Nie mogę to zrobić latawcem. Mm, dobra, wejdźmy sobie jeszcze do domu.
No tutaj, wiecie, taki zwykły dom, Classic Roblox. Ogólnie gierka będzie update'owana, to jest wersja zero kropka dwa. No, wyzlikowałem już wam ten dywan. A, i będzie, jak znajdę ten drugi pokój, White Room, tak zwany The White Room, i tam będzie ten darmowy itemek. Po prostu będziecie jakby mogli go założyć. To będzie darmowy itemek, który możecie założyć na swojego skina. No to właśnie jutro albo w piątek, czyli w czwartek albo w piątek, jeszcze nie wiem dokładnie, zrobię kolejny odcinek i tam będzie właśnie pokazane, gdzie jest ten The White Room. No więc, dobra. Bardzo proszę, żebyście dołączali na tą grę, żebyście donatowali, ale to już... No bardzo by na pewno Michał byłby wdzięczny, czyli mój kolega. No i co ja mam jeszcze tutaj do powiedzenia? Ja już zdonatowałem w tej grze dziesięć Robuxów, w innych grach też bardzo dużo donatowałem. No i w sumie to tyle. No może jeszcze wam coś pokażę. Mm. Kurde. Może coś znajdziemy. Albo dobra, nie. W kolejnym odcinku, jak znajdę The White Room, to wam pokażę. Bo już jakby więcej będzie na pewno wyświetleń, jak w osobnych filmach to zrobię. Te pokazanie tego The White Roomu. No po prostu błagam, dołączajcie do grupy, do gry najlepiej. Pamiętajcie, że tylko da się przez wejście na profil jakby wejść na tą grę. Najlepiej to donatujcie. Yy, no i w sumie to tyle. Więc pa pa.